Dzisiaj muszę przyznać się do słabości. Kochani, nie jestem perfumową alfą i omegą, a dowód na to to będą perfumy, które mam w swojej kolekcji, a kompletnie nic o nich nie wiem i nie mogę znaleźć informacji. A chociażby takie perfumy. Warto się im przyjrzeć. Całkiem dobrze pachną. Być może to jest jakiś tani odpowiednik czegoś, ale pachną świetnie, po prostu w takim klasycznym, kobiecym stylu. Taka nazwa, taki kartonik, Nina Parfums. A być może szukałam mało dociekliwie w internecie. Kolejne zielone perfumy. Mam je mniej więcej od wiosny ubiegłego roku. Pewne informacje można o tym produkcie znaleźć w internecie, ale no nie aż tak dokładne, jakbym potrzebowała. Po prostu jeszcze Wam pokażę, że marka. Ta marka jest znana, taka marka niemiecka i ona już tam na rynku jakiś czas, kilka ładnych dekad sobie radzi. Kolejne perfumy, o których mało wiem. To jest jakaś amerykańska produkcja, nie wiem, czy będzie widać. Czy tu trzeba tak zrobić? Zadziała. Nazywają się Tova. Nie wiem, czy teraz będzie widać. Autofokus włączony, a mimo to... O, teraz coś widać. Tova. Tova po prostu. Czytałam. Pewne informacje w internecie są. Jest to najprawdopodobniej marka stworzona przez trzecią żonę jednego z takich znanych aktorów hollywoodzkich dawnych lat. Może kiedyś zrobię o tym osobny film. Albo taki produkt. Tu są też nazwy. Nazwa Shahi i marka, już Wam mówię, marka Chypron przez CH. Szypron, parfum z szyprą, ale pachną jak Gabriela Sabatini, więc być może jakiś odpowiednik Gabrieli, ale niewiele o tych perfumach wiem. Kolejna Florina Lady, takie maleństwo, też kwiatowe w starym stylu. I muszę Wam powiedzieć, że nawet pisałam do Floriny z prośbą o informację, dałam zdjęcie, opis tych produktów, nie odpisali. Może ktoś z Floriny teraz ogląda moje filmy i może mi odpisze. Bardzo bym chciała wiedzieć cokolwiek o tych perfumach, a chociażby z którego roku pochodzą. To byłaby dla mnie cenna informacja. I zostało mi jeszcze kilka produktów. A to kupiłam na pchlim targu w Krakowie pod halą targową. Tam był taki przez wiele lat giełda książkowa i targ staroci. I właśnie na tym targu staroci kupiłam to. Wieki temu. Ciągle świetnie pachnie. To ma za 20 lat. Za 20 lat leży u mnie.
Dostałam w prezencie, słuchajcie, ktoś wiedział, że lubię fiołki, taki oto. Nie wiem, co to za marka, nie wiem, co to za produkt. Po prostu fiołek. Jeszcze go nie otwierałam, mam perfumy od roku. Po prostu piękny, pachnący fiołeczek. Jeszcze taka enerdowska marka, miniatureczka. Dość znana, ale jakoś nie udało mi się, może nie byłam zbyt wytrwała w poszukiwaniu informacji. Też piękny, kwiatowy, kobiecy akord, trochę w starym stylu. No, nie wiem, dlaczego wyjęłam te perfumy jako te, o których niewiele wiem. Może tak, powinny być w rubryce perfumy zaskoczenie. Climat od Lancome, miniatureczka. Powiem szczerze, może tak, to jest dla mnie perfumy zagadka. Nie wiem, o co w tych perfumach chodzi. O coś chodzi, bez wątpienia. Ale no jest to dla mnie trudne. I na koniec płyn dezodoryzujący Karol. Może ktoś pamięta, kto ogląda moje filmy, to niech coś powie, już Wam powiem. Polena Malwa. No chyba już nie wiem, czy ta firma działa, a nie przygotowałam się do filmu. No chciałam Wam takie pokazać moje unikalne i jeszcze sobie powącham. No męski, niewątpliwie. Karol to musi być męski produkt. To by było na tyle. Nie jestem alfą i omegą perfumową. Często dostaję pytania o jakiś produkt, jest tylko zdjęcie. No nie potrafię pomóc, bywa i tak. I to by było na tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Wszystkiego pachnącego. Pa, pa.